Drogi biskupie Tadeuszu, w imieniu całej naszej parafii pragniemy z głębi serca powitać Ciebie w naszej wspólnocie. Ta wizytacja kanoniczna jest dla nas nie tylko ważnym wydarzeniem, ale także wielką radością i zaszczytem. Dziękujemy Bogu za dar obecności pasterza naszej diecezji pośród nas, tego, który prowadzi nas drogą wiary, umacnia nadzieję i pomaga odczytywać znaki Bożej obecności w codziennym życiu. Przybywa ksiądz biskup do naszej parafii, aby umocnić nas w wierze, wysłuchać, poprowadzić i pobłogosławić. Przyjmujemy Cię z otwartymi sercami, wdzięcznością i modlitwą. Zapewniamy, że jesteśmy jedną rodziną parafialną pragnącą żyć Ewangelią i pragnącą wzrastać w miłości do Boga i bliźnich. Niech dzisiejsze spotkanie przyniesie naszej wspólnocie nowe siły, pokój i Boże błogosławieństwo. Życzymy Tobie, biskupie Tadeuszu, aby Twoja posługa pełniona z tak wielkim oddaniem zawsze przynosiła radość i obfite owoce Ducha Świętego. Szczęść Boże, biskupie Tadeuszu, i witamy serdecznie w naszej parafii.
Bardzo dziękuję za te dobre słowa.